20 grudnia. Wiadomości z Ukrainy. Oddział Kadyrowców został zniszczony w Kurszczynie. Najemnicy faszystowskiej Rosji z Korei Północnej wyeliminowali 8 Kadirowów, cały oddział Czeczenów, na terytorium obwodu kurskiego, otwierając przyjazny ogień do wyposażenia samochodowego batalionu „Achmat”. Powodem takiego ataku jest bariera językowa, tak przynajmniej twierdzi służba prasowa Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy, która poinformowała o tym w swoich zasobach medialnych, przypominając, że na terytorium Rosji przebywa około 11 tysięcy żołnierzy Korei Północnej. W miejscach stacjonowania Koreańczyków z północy agresor wprowadził specjalny reżim kontrwywiadu. W celu wjazdu na te tereny rosyjscy żołnierze i funkcjonariusze są sprawdzani przez Federalną Służbę Bezpieczeństwa Rosji. W szczególności konfiskowane są telefony i inne urządzenia. W Rosji w kierunku Kurska pojawiły się nowe problemy. 2 dni temu rosyjskie dowództwo w obwodzie kurskim wrzuciło do walki nowe oddziały wojsk północno-koreańskich w celu zrekompensowania strat zadanych im przez siły zbrojne Ukrainy i kontynuowania działań szturmowych. Służba prasowa Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy poinformowała o tym dzisiaj w swoich zasobach medialnych, wskazując, że wojsku z Korei Północnej wydano kamizelki pancerne, hełmy i broń strzelecką i wywieziono ich na ciężarówkach wodnych na wysunięte pozycje w rejonie wsi Ruska, Konopiełka, Plechowo i Ułanok. Wskazuje się także, że jednostki Armii Północno-Koreańskiej skarżą się na brak amunicji do ręcznych granatników przeciwpancernych. Z kolei prezydent Wołodymyr Zełenski potwierdził, że Rosjanie robią wszystko, co w ich mocy, aby ukryć Koreańczyków z północy przed swoją ludnością, w szczególności palą twarze tych, którzy zostali wyeliminowani. Nie zostały one jeszcze przejęte przez siły zbrojne Ukrainy. Żołnierze 73. Centrum Marynarki Wojennej odepchnęli atak wojsk północno-koreańskich na jedną z pozycji Sił Zbrojnych Ukrainy w obwodzie kurskim. Poinformowało o tym dowództwo Sił Operacji Specjalnych na Facebooku. W rezultacie operatorzy zniszczyli 12 żołnierzy Korei Północnej i zranili kolejnych 20. Rosja przeprowadziła największy cyberatak na rejestry państwowe Ukrainy. Bardzo niepokojąca wiadomość. Ukraina doświadczyła w ostatnim czasie największego cyberataku na rejestry państwowe. W wyniku ataku przeprowadzonego przez rosyjskich hakerów, działanie kluczowych systemów Ministerstwa Sprawiedliwości zostało czasowo zawieszone.
Hakerzy oświadczyli, że zniszczyli wszystkie dane, do których mieli dostęp, w tym kopie zapasowe na serwerach w Polsce. Sytuację skomentowała wicepremier do integracji europejskiej i euroatlantyckiej Ukrainy, minister sprawiedliwości Olga Stefaniszyna. Według Stefaniszyny cyberatak doprowadził do tymczasowego zawieszenia pracy jednolitego rejestru i rejestru państwowego, które podlegają Ministerstwu Sprawiedliwości Ukrainy. Ustalono, że atak zorganizowali rosyjscy hakerzy, a jego celem było zakłócenie funkcjonowania kluczowych służb państwowych. Teraz wraz z zespołem i specjalistami innych służb koordynujemy pracę nad odparciem cyberataku i przywróceniem systemów. Już jest jasne, że atak został przeprowadzony przez Rosjan, a jego celem było zakłócenie funkcjonowania krytycznie ważnej infrastruktury państwa, powiedział urzędnik. Hakerzy twierdzą, że w sumie ukradli i usunęli ponad miliard linii danych, w tym dane przechowywane w Polsce. Putin proponuje eksperymentalny atak na Kijów. Przywódca reżimu faszystowskiego w Rosji, Putin, kontynuuje niewystarczające zastraszanie Ukrainy i jej zachodnich sojuszników. Dziś wprost, w połączeniu z dużą doroczną konferencją prasową, zagroził, że uderzy w Kijów rakietą Oresznik. Według Putina może dojść do pojedynku technologicznego. Niech w Kijowie określą obiekt do zniszczenia. Tam będzie skoncentrowana cała obrona powietrzna i tam uderzymy z Oresznikiem. Zobaczmy, co się stanie. Jesteśmy na to gotowi. Czy druga strona jest gotowa? Putin powiedział. Ostatnio sięgnął już do dawnego zastraszania, uderzając w tak zwane centra decyzyjne w Kijowie. W określonym kolorze mówią, atak przeprowadzi nowy pocisk Oresznik. Należy zauważyć, że Rosja rzekomo uderzyła tą międzykontynentalną rakietą balistyczną w przedsiębiorstwo w Dnieprze. Jednocześnie, jeśli wierzyć zachodnim mediom, nie było to oskarżenie, to znaczy służyło do zastraszania. Ministerstwo Obrony Narodowej i Sztab Generalny wybierają cele do rażenia celów na terytorium Ukrainy. Mogą to być obiekty wojskowe, przedsiębiorstwa przemysłu obronnego lub ośrodki decyzyjne w Kijowie. Tym bardziej, że reżim w Kijowie wielokrotnie próbował uderzyć w obiekty o znaczeniu państwowym w Rosji, Sankt Petersburg i Moskwę, powiedział miesiąc temu kremlowski dyktator. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.